Czas pracy psychologa dziecięcego z dzieckiem bądź nastolatkiem może trwać jedną wizytę, jedną konsultację, a może trwać wiele miesięcy. Wszystko oczywiście zależy od problemu, z jakim dziecko bądź rodzina do psychologa trafiają. Często po jednym spotkaniu okazuje się, że psycholog jest w stanie dać tyle wskazówek, podpowiedzi do wdrożenia w środowisku domowym, że są one skuteczne w rozwiązaniu takich bieżących kłopotów, z którymi rodzina się mierzy. Natomiast jeżeli praca z psychologiem ma opierać się na rozwijaniu pewnych kompetencji, psychoedukacji, kształtowaniu umiejętności, które u dziecka nie są na wystarczająco wysokim poziomie lub po prostu wymaga długofalowego wsparcia w kontekście chociażby trudności rówieśniczych, wówczas ta praca może trwać tygodniami, miesiącami, a czasem latami. Dlatego też z perspektywy rodzica warto być przygotowanym na to, że spotkania z psychologiem mogą potrwać długo, chociaż czasami krótkotrwała, jednorazowa, dwu- czy trzywizytowa interwencja może być wystarczająca. Jedna konsultacja czy wiele miesięcy spotkań z psychologiem. Długość trwania terapii zależy od problemu Twojego dziecka.